Dobra, dobra. Bagietunia leży i można. Okej. No muszę teraz poczekać 40 sekund, ponieważ YouTube zrobił taki badziewny ten serwis, że tylko filmy powyżej minuty są filmami, a wcześniej to no to są shorty czy coś w tym stylu. Patrzcie. Ze stresu pogryziony palec. Tak, tą bagietkę. Fuj. Tą bagietkę wyrzucę teraz do toalety i spłukę ją.